Ale nie...
To idealnie.
Welcome, pirates, welcome in our lo- fight lobby. On your left side you see shit. On your right side you see shit. So it means that you're shit. Thank you.
Nigdy!
No ale speluna alkoholików tutaj jest. Ale typka chyba zabiłem.
Dobra, tu się tracimy.
Jak wejdziesz Apolonie, to możesz tam dużo zrobić.
Ja pierdolę, jak to jest...
A kotwę puściłeś? Czy nie?
Nie, nic, mają kotwę tym gównem, tymi, no. Zabili mnie.
Lecę do was.
Oni mają kotwę generalnie.
Leżę nieżywy, Neon podnieś mnie. Neon.
Już.
Lecę do nich. H, y, H.
Nie, nie leci, k***a. Wykopali mnie. I nie mam jak się złapać, bo jesteśmy na żaglu.
No, zaś podpala chuj jebany, tak?
Lewej wejdzie, wejdzie z lewej.
No ja, że on jeszcze wszedł, to ja nie wierzę w to.
Druga, druga, druga syrenka.
Wszedł, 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 no. U Neona jest. Za tobą, Neon.
Zabity.
Łapcie. Dobra, patrzcie, ja idę szybko przeładować. Kręcaj tak, żeby ich gonić.
Niektóre powinny czekać teraz. Powinno być raczej burning, nie? No ale...
Dobrze, Apolonii. No, bo się zagarnęli, że chcemy ich ten ramować.
Jest.
A oczywiście, bo się z tyłu paliłem, nie? Kurwa, w szaszku.
Nie no, nie ma opcji, żebym doleciał. I co, i miałem sto procent skuteczności strzału, ale to nam nic nie daje, bo mamy za mało tych kul. Dobra, ogarniamy się, popuszczajcie kanony, połatajmy.
Pistola nam walnęli?
Tak, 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 to może do nich.
Tak. Jeden od nich leci do nas.
Dobra.
Jeszcze może jedna osoba przynajmniej od nas, obydwie ognia.
Ale ja nie dolecę, więc ja od razu do syreny
Popatrzcie na
Też nie dolecę, od
lecę.
lewą drabinkę, a po,
razu wracam.
Oni są...
znaczy lewkę, ja będę jeszcze się na prawą.
Ja.
Po prostu Deckshot mnie zbił do czerwonego H P i już nie dałem rady.
Łatam, ale będę potrzebował zaraz jakąś pomoc.
Kotwica.
Chyba zabili mnie od razu, ale kotwy mają dalej chyba. Bo nie miałem akurat brand blunder bomb, no bez nich by się wystrzeliłem, tak to bym ich pozałatwiał. Weźcie, rozwincie wszystko.
No, możemy.
Mamy pod wiatr.
Już nie.
No już nie mam nic. Ja oczywiście się od masztu odbiłem.
Zero, zero.
Ale kot im poszła.
Nam też poszła.
Nie wiem, czy poszło, czy nie poszło.
Wziął nam jedzenie ten.
E, ja im zabrałem skrzynkę z kulami.
Okej.
Dobra, to dawaj do nas.
Biegnę z tym, <laughs> z kulami. Z lewej będę wchodzić.
Zabity jeden od nich.
Kurwa, już podpalaków nie ma.
Dobra, i zrzucam to po, na dole. Żeby nie widział tego.
Okej.
Złapie.
O kurwa. To jest z tymi hitragami.
O.
Dobra, zabity jeden.
Pięknie.
Ja im wszystko, co mogę, zgarniam. O Jezu, setkę desek mają.
Uwaga, dwóch wraca. Trzech.
Tą magazynówkę...
Jestem z powrotem na statku.
Weź, weź Orek, weź na zewnątrz.
Gdzie...
No to zaraz spróbujemy. Chodź tutaj, Apolonie, będziemy ich ciachać.
Gdzie jest balkonik? Znaczy, gdzie jest?
No to musimy zejść wszyscy.
Leci jeden, uważaj.
Na górze jest
Jest
Najpierw się...
jeden.
góry.
Jest po snajperce.
Nie wyskakujcie, nie wyskakujcie!
Ale zabity i tak.
Środek. Góra.
Drugi.
Dostałem z blundera.
Do dobicia jest.
Ja się leczę.
Wypadłem do wody.
No jak pociachani.
Po snajpie.
E, kogo mam postawić? Nikogo? Dobra.
Nikogo na razie.
Nikogo nie trzyma.
Jeszcze biorę do końca wszystko, żeby nic nie mieli.
I odwróćcie się i po prostu bić do nich. W ogóle. Więc...
Dobra, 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 idź na on, idź na on do steru już.
Ja wstanę, to znowu do nich lecę.
Typek chyba do nas będzie wchodził. Jest u nas! Lorek, puść! Puść!
Puściłem.
Serio, k***a, w butelkę myszką.
Będzie z lewej chyba wchodził.
Bro.
Dobra, zrespiłem się.
Patrzcie na drabinki, patrzcie na drabinki.
Pilnuję drabinki.
Schodź tam, Lorek, do
Żeby ten trwał.
Zginąłem.
nich.
Tak, bo oni cały czas bailują. Oni teraz tylko stoją i bailują. Więc jedna osoba w nich cały czas próbuje robić im dziurki dodatkowe. A dwie będą musiały tam iść i poczyścić.
Te wasze double guny.
Nie chcesz co zmieniać, sam zmieniłem na szablę teraz. Podnoszą się.
Ten statek im się tak pali, że jak tam wchodzę, to nie wiem.
Hmm.
pięć minut.
Dobra, ja muszę wziąć trochę jedzonka.
O kurna, pilnują.
No pilnują i cały czas bailują się. Mówię, w dwie osoby trzeba wskoczyć, bo pojedynczy to będzie pilnować kibla. Więc ja biorę...
Chodź,
Jeden nie żyje od nich.
Okej, dwóch na górze się spaliło.
Dwóch nie żyje, spalił się kolejny, kurwa.
Dobra, ja im robię cały czas dziurki.
Dobrze, mają jedną na dole dosłownie.
Daj neon ten żarło, jakikolwiek. Dobra.
Chodź, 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 chodź. My nie mamy wody, nie?
O, to suchutko.
O, nareszcie. G G, guys! Long good fight.
Ale... No ale teraz musimy się z ten, zrestokować.
Koniecznie. No co jest z tymi hitragami?
Dobra, ja idę do kibla, bo ja mam black screena cały czas.
Happy New Year!
Taka totalnie jebaniutka cheeserka, ale...
Trzeba było znaleźć sposób, nie? Jakby...
Hmm.
What the plank? F Y Boxspread, Martinez Gaming.
Za dużo rzeczy na mnie macie. Kurwa.
Tiriam, tiriam.
Pół godziny i dwie minuty.
U- uwaga, klikam Neona teraz.
W armacie.
Niżej, panowie, niżej.
Mają inne żagle. Kurwa, i kolejny direct we mnie poleciał idealnie.
Border będzie z prawej.
No ja?
Ja myślałem, że to i...
Ogarniam dół, idźcie na górę.
No właśnie ci, co ich tak finalnie rozwaliliśmy, wjeżdżając im na statek.
Kurwa, kolejny direct, no.
Ej, zabili mnie, zabili mnie.
Mam, mam, mam.
Pewnie będą bordować.
Puść!
No kur...
Kurwa.
Na serwerze.
Lecę do nich, oni...
Też mnie tepnęło właśnie przed chwilą.
Najpierw ich trzeba zabić, bo nie ma możliwości opuszczenia tej kotwicy. Oni ją jeszcze bardziej obładowali teraz.
Puściłem ją.
Jak?
No z tyłu była dziura.
Okej.
Kurwa, idę do...
A pociachali mnie. Oni się ogarniają, oni, oni żyją wszyscy.
No bo jeszcze tu może być dziura.
Lecę do nich. U nich chyba dwóch łata, jeden bejluje, a jeden pilnuje.
A... Zabił mnie, no jeden tam leży.
Na razie gaszę trochę.
Obity.
A, się podnoszą. O nie, jeden zginął. Bez u mnie na permenie.
No, ja też nie żyję niestety. Tam po pistolu dwóch obitych jest.
No. No.
Co, Polaki czy co?
Tak, bo powiedział to serio znowu wy.
Ja mogę w nich zaraz wejść, bo mam kąt, ale jakby jedna osoba ich przypilnowała, a dwie by gasiły.
Bują mnie. Jestem.
No my gasimy, ale oni cały czas rzucają te podpalające, więc...
To idźcie do nich.
Podnieśli to mi się kurwa wydaje.
Dzisiaj podnieś. Podnieś, kurwa, jakoś.
Dobra, lecę.
Portal podnieśli?
Mhm.
To lecimy opuścić jak możesz.
No lecę, lecę. No, się spaliłem, ale jest opuszczona.
Główna kula nam się kończy, musimy ich teraz skończyć.
Ja już wychodzę z Fermena.
Zrespili się też.
Urna na fali jesteśmy.
Ale tu jest ognia na górze.
Ja do nich cały czas, żeby nie płatali, bo już tam się kończą kule. Lepiej by było chyba na nich pójść i im zabrać.
Nie mamy kul na dole.
E, jeden wyskoczył.
Pilnuję, pilnuj się ten drabinek, ja biję cały czas.
Ja pilnuję.
Jestem na permenie i nie mogę się ruszyć.
Shift tab.
O, statek, nie, nie mamy kul, więc musimy ich...
Podnoszę kotwicę. Wracam do nas na statek, robili dziury.
Pięć sal, wszystkie w dół, w różnych miejscach.
Potrzebuję baila, baila, potrzebuję baila.
Ja wchodzę, wchodzę. Gdzie wchodzi na statek?
Tam niedługo dwójka wejdzie.
Trzymajcie się naszego statku na razie.
Zabity.
Zabity.
Brawo, ty.
Dobra.
Zabity jeden.
Brawo.
To dwóch leży.
Oni mają jakieś dziury w ogóle?
Właśnie chyba nie, nie wiem.
Zabity trzeci. Trzech udało się zabić.
Brawo, ty. Dobra, trzeba im trochę kuli rozstrzelać, bo inaczej to nie ma sensu. Spróbuję do nich bić.
Właśnie...
Nie mają dziur na dolnym.
Nie mają dziur?
Mam pięćdziesiąt kul.
No.
Zrzucam nam na pokład.
My nie mamy nawet takiej chyba dziury.
U nas są kule, jedna skrzynka.
Respisz się, chłop.
Dobra, jak się zrespię, to strzelam.
Okej.
Padł jeden.
Jeden poszedł do nas.
Dobra, mam tę kulę.
To nasza.
Zacznij strzelać, Arek.
Nie trafię, jestem ten. Jesteśmy za blisko.
Wracam.
Trzeba ugasić ten statek. To jest kurwa tragedia.
Mhm.
Biegają u nas.
Mówisz, kurwa.
Daję. Black screen.
Ja mam black screena właśnie dwugodzinnego.
Tak. Żeby chociaż ten środkowy pogasić na razie. To co nie łatajmy tego, bo nie ma co. No powoli nam też się kończy jedzenie.
Dobra, próbuję podnosić.
Nie no, tu jest cały storage crate na dole przy beczkach.
Okej. Dobra, kotę mamy.
Padł.
Podniosłem.
Dwóch leży od nich, leży.
Pięknie.
Dobra, ja lecę do nich po prostu porobić zamieszanie.
Dobra, panowie, gaście, ja spróbuję nas wykręcić. O, deski.
Raz!
Gaś na maksa w lewo i się podlecz.
Jesteśmy na maksa w lewo.
Fuck, zginąłem. Zrespiło się dwóch.
Dobra.
I są na dole, bejlują się.
Dobra, ja się zrespiłem.
Jak odpłynęliśmy od...
Leć tam, od razu, od razu tam leć. Od razu tam lećcie.
I pamiętajcie, gdzieś kotwicę
Oni?
Tak, tak.
J.
Nie lepiej ogarnąć statek, kurwa?
Ja ogarnę.
Jeden zginął, jest na Fermenie.
Dobra, Neon, wierzę ci.
Lećcie obydwoje.
No ten z Fermena zniknął.
Gdzie jest nasz storage z jedzeniem?
Może wyszedł.
Kurwa, był tu.
Jest przy deskach. Przy deskach jest storage tutaj.
Oni mieli chuj żarcia.
Dwóch nie żyje u nich. Ja mam na Fermenie, dwóch mam na Fermenie.
Dawaj, dawaj, dawaj. No widzę, jak ogarniasz kurwa ten statek na razie.
Leć tam! Nie pyskuj! Słyszysz? Leć i pilnuj dziury u nich, to jest najważniejsze.
Nie da się zejść pod pokład w ogóle.
Wracam.
Zatonęli, zatonęli, zatonęli,
Zatonęli.
Pięknie!
panowie.
O to chodziło. Uuu. G G boys, good fight!